Dzień dobry. Q S O. Taka firma dzisiaj rzuciła nam wyzwanie. Tak się obudowa prezentuje po rozpakowaniu. Takie coś otrzymujemy. Tak jak widać, mamy zainstalowanego B M S a. Teoretycznie wszystko jest zainstalowane, wszystko jest zainstalowane. Terminale są, bezpiecznik jest, wyświetlacz jest. Powiedzmy płytka komunikacyjna na dole jest. Logo firmy jest. <laughs> Obudowa, powiedzmy, idealna, żeby skręcać typu rak, żeby skręcać magazyny jeden na drugim i łączyć. Tak jak powiedziałem, firma Q S O odezwała się do mnie na WhatsAppie. Kolego, ty chyba jesteś jakimś Jupiterem, bo nagrywasz na YouTube'a. Jakieś zabawy z magazynami energii. Mamy też swój magazyn, wyślemy ci, co? Sprawdzisz go, pokażesz ludziom. Oczywiście, oczywiście, bardzo chętnie. Tak więc zapraszam do wspólnej kawy. No i co, podziałamy, coś porobimy, poskręcamy. Dzisiejsza kawa, może nie z listy, może nie z listy, bo powiedzmy jadę według listy osób, które mnie wsparły kawą, tak? Z każdym filmikiem, powiedzmy dziękuję każdej osobie po kolei. Dzisiaj jest poza listy pan Tomasz Czekaj. Panie Tomaszu, bardzo dziękuję za wsparcie. Pan Tomasz jest pierwszą osobą, która dołączyła do grupy cyklicznego wspierania w serwisie Buy Me Coffee. Bardzo dziękuję jeszcze raz. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Zobaczmy, co my tutaj mamy. E, firma Q S O odezwała się do mnie na WhatsAppie. Dostałem ten magazyn i dostałem ogniwa do nagrania za darmo. Ani grosza nie zapłaciłem. I teraz możemy sobie tu zerknąć do środka. Powiedzmy, na WhatsAppie napisali mi, że mogę wspomnieć o tym, że ich obudowa jest grubsza niż inne. Ale powiem Ci, że wcale tak nie jest. Wcale tak nie jest. Nie będę tu z suwmiarką biegać, ale normalna, standardowa grubość, powiedzmy, blachy. Zobacz, obudowa leżąca, a mamy kompresję po środku. Czemu w pionowych nie wrzucają tych słupków? Przecież one są bardzo ważne, żeby trzymały właśnie równo tutaj tą płytę. Bardzo często te pionowe nie mają tej środkowej płytki, powiedzmy, <clears throat> do utrzymania kompresji. Fajne, grube płytki P C B, grube ścieżki porobione, solidne. Miałem gorsze w rękach, miałem gorsze. Tutaj mamy fajny kawałek. Pianka, przecież ta pianka izolacyjna to ma z centymetr na pewno, troszeczkę prze-, przesadzona wręcz, ale jest, ale jest. No i tutaj, no i tutaj. Mm, rozłącznik powiedzmy, masz go, masz ten bezpiecznik, pewnie sto pięćdziesięcioamperowy. Masz go w każdej obudowie, natomiast musisz brać poprawkę na niego, wiesz? Pstrykniesz nim kilkanaście, kilkadziesiąt razy i on przestaje działać i zaczynają się z nimi problemy, wiesz? Także jeżeli go masz, nie używaj go za często, nie pstrykaj nim w miarę możliwości, bo to jest takie, to jest masz, bo masz, umowne. Wszystko poskręcane, wszystko gotowe, totalnie gotowe. Ty jedyne co musisz zrobić, to wrzucić ogniwa. Odkręcić te dwie płytki P C B, powiedzmy, wrzucić ogniwa. Hmm.
Czekaj, tam mam pudełeczko. Zaraz ją wykręcę, zaraz zobaczymy, co jest w zestawie. Zostały nam tylko przekładki w środku. A tutaj mamy ten dodatkowy woreczek. Zobacz, gruby kotlet. Gruby kotlet. Dali nam busbary elastyczne, ale wszystkie jednakowej długości. Zobaczymy, jak zacznę skręcać. Yy, możliwe, że obudowa jest tak wymierzona, wyliczona, że krótki busbar sięgnie między dwoma słupkami, prawym a lewym słupkiem. Zazwyczaj ten jeden busbar jest po prostu większy. Ale mam nadzieję, że to jest wyliczone i jak najbardziej będzie pasować, ponieważ mamy tylko jedną serię busbarów, jedną długość busbarów. Fajnie, że elastyczne. Mamy śruby tutaj do przodu, do naszych terminali plusowych, minusowych. Nakrętki na ogniwa, pomimo tego, że z ogniwami dostajesz, tutaj też masz. Oraz mniejsze nakrętki na gaśnicę. Zobacz, jaka ładna, malutka, sprytna gaśnica. To jest gaśnica tak samo jak tamta na pewno, którą testowałem jakiś czas temu, aerozolowa, co? Ja też spodziewałem się proszku albo piany czegoś, a tu po prostu aerozol wybucha i gasi cały ogień. Ale masz dwie gaśnice. Dwie gaśnice. Mniejsze od tamtej, natomiast sztuk dwie. Pianki, cztery sztuki. Kabelki do komunikacji z falownikiem. Jeden kabelek gotowy do zarobienia. Jeden kabelek gotowy, zarobiony, standardowa R J K. No i kabelek U S B do komunikacji z Twoim laptopem, jeżeli masz ochotę sobie tam poklikać, po, powgrywać coś. Kurczę, no jak na razie, jak na razie, jak najbardziej. Piąteczka z plusem, piąteczka z plusem. Mamy kompresję po środku, czy zachowanie, powiedzmy, sztywności obudowy po środku, tym słupkiem. Po lewej, po prawej tutaj mamy. Wszystko jest poskładane, jest ładnie pozabezpieczane. Powiedzmy przewody do komunikacji tak samo, do odczytu cel. Nie mam się do czego doczepić. Jakość wykonania samej obudowy jak najbardziej, jak najbardziej w porządku. Jak najbardziej ok. Przekładki. Przekładki nie są przyklejane, nie mają taśmy dwustronnej na sobie, czyli tylko wkładasz i po prostu ogniwem je przyczaśniesz, ok. Ale na razie same plusy. Dwie gaśnice, elastyczne busbary, kabelek do komunikacji z laptopem czy z Raspberry, cholipka, wszystko poskręcane, gotowe, ty masz tylko wrzucić ogniwa, no i cieszyć się magazynem, nie? Tu już wszystko poprzyklejane, wszystko gotowe, wszystko robią za nas. To może zerkniemy sobie jeszcze na cele, co? Razem z zestawem, z tą obudową przyjechały dokładnie te cele. E W E L F dwieście osiemdziesiąt K. Tak się prezentują, tak się prezentują. Książkowo, co? Książkowo. Idealne, idealne. No ale w tym przypadku, wiesz, no dobrze wiedzieli, że do mnie wysyłają, dostałem to za darmo, tak, tak więc śmiało można powiedzieć, że były wybrane. Mam nadzieję, że wszystkie takie cele sprzedają, że dokładnie właśnie takie ogniwa każdy, powiedzmy, kupujący dostaje. Idealne. Może tak sobie losowo porobimy pomiary, co? Co ty na to?
trzy dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden milionów, dwadzieścia. Dobra. Następne. trzy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa miliony. dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, trzy dwadzieścia dziewięć. Idealnie. Idealnie wysegregowane ogniwa. dwadzieścia trzy, może z tej strony. trzy dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa miliony, tak? Okej, okej. Dokładnie ten sam stan naładowania, czyli po prostu wyjmujemy z pudełeczka, wrzucamy od razu do obudowy i korzystamy. Nie musimy nic równać, nic balansować. W dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków dzisiaj tak jest. Nie musisz nic równać, nic balansować, nic kombinować. Dostajesz ogniwa, od razu wrzucasz do, powiedzmy, obudowy, czy łączysz w szeregu, odpalasz B M S a i tam nie ma żadnej różnicy. Tam są malutkie różnice. To teraz wrzucimy sobie jeszcze szybciutko ogniwa na skaner. Hmm? Mamy. Uuu, L F dwieście osiemdziesiąt K, dwieście osiemdziesiąt amperogodzin, dwudziesty ósmy trzeci dwadzieścia pięć. Z marca tego roku ogniwo. Dobra, pokaż mi następne. A co to? Słońce świeci i deszcz pada, no nie wierzę. Mamy kolejne, dwudziesty dziewiąty trzeci, dwadzieścia pięć. Pierwszy czwarty dwadzieścia pięć. Yy, ogniwa są posegregowane. Pierwszy karton, drugi karton, trzeci karton, czwarty karton, tak? Czyli jeżeli tu mamy dwudziesty ósmy, tu mamy na przykład dwudziesty dziewiąty, a tu mamy pierwszy, czwarty, to teoretycznie, powiedzmy, ta część powinna być wszystkie cztery ogniwa pierwszy, czwarty. Sprawdźmy kolejne z tego pudełka. Pierwszy, czwarty. Dobra, to jeszcze jedno. Pierwszy, czwarty, czyli ten cały karton mamy pierwszy, czwarty. Ten cały karton jeden mamy dwudziesty ósmy, trzeci. Ten cały karton, dobra, wszedł. Ten karton mamy trzydziesty trzeci, a ten pierwszy, czwarty tak samo. Czyli troszkę pomieszane, troszkę pomieszane. Wszystko blisko siebie, dwa trzy dni różnicy, spoko, jak najbardziej, jak najbardziej. Tylko pojemność dwieście osiemdziesiąt amperogodzin. Nie wiem, czy ktoś się dzisiaj bawi jeszcze w te ogniwa, czy w zasadzie dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób nie poszło w wersję powiedzmy trzysta czternaście amperogodzin, jak największe. Przypominam, dwieście osiemdziesiąt, trzysta sześć i trzysta czternaście są dokładnie tych samych rozmiarów. Tak więc jak najbardziej możemy wszystkie trzy pojemności ogniw zmieścić do każdej standardowej obudowy. Dopiero od trzystu czterdziestu amperogodzin Te rozmiary się zmieniają i wtedy musimy mieć większą obudowę. Razem z obudową dostaliśmy przekładki, fajne, grube. Ja zastosuję te, wiesz, bo z Ewami, oryginalne te przekładki, które są tam powiedzmy, które przyszły z ogniwami, są troszeczkę cięższe, gorszej jakości delikatnie, tak więc zastosujemy przekładki z obudowy. Przekładki są niższe niż ogniwo. Ogniwo będzie wyżej wystawać. Ostatnio w moim filmiku to pokazywałem właśnie, dlatego żeby nie kusić losu, musimy zrobić tak. Jeżeli którekolwiek ogniwo skrajne, powiedzmy, napuchłoby w przyszłości, to nie będzie miało fizycznej możliwości dotknąć metalu. Mamy dwa przewody, plus i minus. I teraz sugerując się, powiedzmy, płytami i przewodami, tutaj mam baterię osiem, baterię dziesięć, bla bla bla, aż do końca, tak? Do baterii szesnaście, czyli tu jest nasz plus z tej strony. Tak jak na obudowie, tak? Tu jest nasz plus. Natomiast nasz minus musimy podłączyć tu, napiąć jakoś ten kabel, wygiąć tam w dół, o tak. Tu podpinamy minus. Nad minusem lecimy plusem. I dopiero tak, o, się wpinamy. Takie troszkę makaroni, co? Troszkę makaroni. Bo lepiej by było to zrobić tak. Tu minus, pyk. No tutaj plus. I tyle. Z tej strony. Poczekaj, poczekaj, bo zobacz. Tu mamy plusik, a tu mamy minusik. Tu też wszędzie mamy plusik, minusik. Na ogniwie minus, kapturek na plus. <laughs> Na ogniwie minus, kapturek na plus. Halo! Panie inżynierze! Pan źle założy kapturek, ja źle poskładam i będę dwa razy skręcać. I teraz pytanie za sto punktów. Ostatnie ogniwo. Weszło z zapasem, weszło z zapasem, zobacz. Zobacz, ile mamy luzu. Obudowa jest skręcona na zero. Mamy piankę na początku, piankę na końcu. Mamy wszędzie powkładane przekładki. I mamy jeszcze taki luz. I teraz dorzucimy sobie po dodatkowej przekładce między każdym ogniwem. I widzisz? I tu by się teraz te pianeczki przydały w zestawie. Jeśli by były te pianki, to one by nam fajną robotę zrobiły. Ja nie mam zamiaru zgniatać tych ogniw. Właśnie już samo takie powciskanie tych przekładek i po prostu zablokowanie ich w tej pozycji już zrobi robotę. Przekładka z obudowy. W gratisie przekładka z ogniwa. I mamy... O, tu już troszeczkę ciaśniej, tu już troszeczkę ciaśniej, nie powiem. A dlatego, że powiedzmy już tu powkładałem po dwie.
Zobacz. I coś takiego w stu procentach mi wystarczy. Jest zablokowane ogniwo całkowicie. Natomiast lewa strona mnie nie satysfakcjonuje do końca. To rzucimy sobie tu. Szkoda, szkoda, że nie dali pianek w zestawie. Dla mnie osobiście obudowa jest idealnie zrobiona pod pianki. Jest właśnie troszeczkę ten centymetr dłuższa, żeby właśnie pianki powkładać. Plus te przekładki i jesteśmy w domu. Nie, ja muszę sobie klimę włączyć. Muszę klimę włączyć. Mówię o tym, że kapturki są na odwrót. Czerwone są na minusowych terminalach założone. Tu mi telefon dzwoni, poskładałem cały magazyn i poskładałem go na odwrót. Przecież ja tym minusem mam przyjść tu, a plusem mam przyjść tu. Jakie szczęście, jeden mam. Teraz pytanie, czy mi ten też pójdzie. Przesuniemy po prostu całe słupki. O Jezus. Wszystko jest na tyle gotowe, że powiem Ci, jeśli nie popełnisz takiego błędu jak ja, nie złożysz obudowy na odwrót, <laughs> nie założysz ogniw na odwrót, no to myślę, że w godzinkę czasu, półtora godzinki jesteś gotowy z magazynem. Jeśli będziesz to robił pierwszy raz, powiedzmy, to tak jak mówię, masz wszystko poskładane. Ty tylko ogniwa wkładasz tak jak ja. Nawet nic nie musisz dokręcać, płyty są już dokręcone, tak? Wkładasz ogniwa, blokujesz je, żeby stały sobie w miejscu właśnie. Wrzucasz płytki, wrzucamy busbary. No i stary, będziemy gotowi. Tyle. Dokręcić i uruchomić. Czyli jedziemy kolejno. Tego stąd na razie pomijamy, zostawiamy go, niech sobie leży, czeka. No i teraz nasze przewodziki. To będzie nasz plus, tak? A jeszcze z B M S-a plus mi brakuje. Gdzie jest plus B M S-a? Jest tu dokręcony po bezpieczniku. Troszkę bez sensu, troszkę bez sensu, zobacz. Tu dokręcili power mm, do zasilenia naszego B M S-a. Czyli teraz dopóki nie pstrykniesz bezpiecznika, nie uruchomi się B M S. E, wolałbym go mieć tutaj na linii. Ja jestem w stanie uruchomić B M S-a, poustawiać sobie, dopiero wtedy klikam powiedzmy bezpiecznik i podajemy napięcie na wyjściu, tak? Tak więc ja sobie odkręcę go stąd i przeniesiemy go tutaj. Do baterii plus, pardon, tu. Wiesz, o co chodzi? Musisz kliknąć główny bezpiecznik tutaj na dole, żeby dopiero B M S dostał napięcie z ogniw, żeby mógł się uruchomić. No to nie, no jak? My tym bezpiecznikiem mamy sterować tylko już na falownik nasz. B M S ma być cały czas zasilany, niezależnie od stanu, powiedzmy, tego bezpiecznika. Tak więc ten kabelek pójdzie tutaj na plus. Teraz tu będzie nasz minus. Natomiast tu będzie nasz plus.
Taki makaronno trochę, makaronno. No i dobra, możemy zamykać obieg. Uwaga, może zaiskrzyć. Nic, nic się nie dzieje, jest w porządku. Dobry znak. Na razie B M S-a jeszcze nie uruchamiamy. Zostało nam kilka śrubek, kilka nakrętek rezerwowych. I zostały nam śrubki do gaśnic, ale nie widzę nigdzie miejsca, żeby było dedykowane miejsce, wiesz, na tę gaśnicę. Ona ma taśmę, możemy ją przykleić, nie ma problemu. Natomiast obudowa tej gaśnicy jest metalowa i nie ma opcji, żebym ja ją tak zostawił luzem w środku. Musimy się gdzieś przykręcić. Musimy się gdzieś przykręcić fizycznie śrubkami i złapać tą gaśnicę, żeby stała w jednym miejscu. No i zrobiłem tak, mamy ją przyklejoną oraz przykręconą tą gaśnicę do ściany. No i tutaj idziemy naszym, powiedzmy, knotem. Druga jest dokładnie tak samo, jest przykręcona na tą śrubkę, wykorzystałem te śrubki z drugiej strony. Jest przykręcona na tą śrubkę i przyklejona na tą taśmę dwustronną. Tutaj nie ma problemu, żeby się, powiedzmy, dotkło z tym naszym minusem, czy nawet z plusem, no bo nie dość, że on jest kilka centymetrów, no z dwa trzy centymetry od tego, to jeszcze jest cały zaizolowany. Tak więc no jak się ma dotknąć? Oczywiście trytytką złapałem, bo bez trytytki to by nie był magazyn energii. Natomiast wiesz co, skupiłem się tymi gaśnicami, żeby bardziej tu z przodu były. Same ogniwa się nie palą. Tutaj, jeżeli doszłoby do zwarcia między ogniwami, e, powiedzmy, no to po prostu to się będzie wypalać, a tą gaśnicę to sobie mogę w buty wsadzić. Natomiast jeżeli zawiedzie B M S, a z tego co widzę ostatnio, to B M S-y się całe palą. Jeżeli by coś tutaj z przodu zawiodło właśnie w tej elektronice powiedzmy, no to mamy tu dwie gaśnice, które zadziałają. Dokładnie największe pole działania będzie właśnie tutaj tym aerozolem, tak? A nie wcale tu z tyłu. Tu się technicznie te ogniwa nie mogą palić. Tak więc bierzemy nasz piękny klucz dynamometryczny, dokręcamy nasze busbary. sześć i pół newtonometra, pamiętaj, i będziemy gotowi do uruchomienia. Mamy podokręcane, teraz jeszcze losowa kontrola. Taki, wiesz, double check. Ok. I tyle, i tyle. Wszystko pozapinane, wszystko połapane. Tak jak powiedziałem, godzinka, półtora, jeżeli pierwszy raz sam to robisz, jesteśmy gotowi. Możemy sobie pokrywę na razie klapnąć i uruchamiamy B M S-a, co? Jesteśmy gotowi na start maszyny.
Tak jak widzisz, szklany wyświetlacz, czyli nowy B M S V dziewiętnaście. Zmieńmy sobie język na angielski. Mamy język angielski, pięknie. To teraz włączymy sobie nagrywanie ekranu w telefonie. Połączymy się z tym B M S-em. Niedawno pokazywałem, jak robić aktualizację tego B M S-a, tak? V dziewiętnaście. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Złe hasło. Jeszcze raz OK i jesteśmy. Wybieramy lifepo cztery, szesnaście sztuk, ale w tym przypadku mamy dwieście osiemdziesiąt amperogodzin. Najważniejsze na już. S O C trzy cztery cztery pięć, spoko. Recovery czterysta pięćdziesiąt, bla bla bla. Najważniejsze na już. Ładowanie. Pół C, czyli sto czterdzieści amper, tak? Rozładowanie mamy dwieście amper. Ok, ok. Lecimy dalej. Quart jeden, czyli pierwsze wejście R S cztery osiem pięć. Dla typowego Chińczyka Easana, Anenji i tym podobnych wybieramy sobie dziewięć tysięcy sześćset pylon, tak? Zapisz, numer czternaście. C A N protokol. C A N protokol możemy też sobie wybrać, pylon tech. Dwójeczka, pylon low voltage. Zapisz. Komunikację mamy z głowy. Pokaż stan w ogóle. Cel, cel voltage difference zero zero cztery. Pięknie. Idealnie. Nasza rezystancja przewodów. No, no rezystancja przewodów, tak jak widzisz, nie idzie do góry, tylko po prostu płytki nam to robią, że mamy różne, ale napięcia na celach idealne. Idealne. Balansowanie wyłączone. Oczywiście, że wyłączone. Balansowanie domyślnie jest aktywne, na pewno, tak dokładnie. Natomiast no, mamy różnicę na celach zero zero cztery, nie? Musi być zero zero trzy, musi być dziesięć przynajmniej, żeby zaczął balanser nam balansować. Tyle. Gotowy. Pakiet gotowy, powiedzmy, do zabawy, do ładowania. Teraz trzeba go naładować pierwszy raz na full, na sto procent, żeby się poprawnie skalibrował. Będzie można korzystać. Tak jak widzisz, status alarmu. Teraz mamy alarm i nie zobaczymy go tu, bo tu sobie protokoły wybieramy, nie? Tak. Yy, mamy alarm, ponieważ hasło jest domyślne, tak? Świeci Ci tutaj ikonka alarm w każdym tym B M S-ie z uwagi na to, że masz hasło jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jeżeli zmienisz te hasło na swoje, no to zniknie ta ikonka, nie będzie alarmu. Nasz bezpiecznik teraz dopiero podaje napięcie, powiedzmy, na plusie i dopiero w tym momencie, powiedzmy, pracuje magazyn, tak? Teraz falownik go zobaczy. Natomiast tak jak oni podłączyli, Jeżeli byś tak wyłączył, to zgaśnie B M S. Nie chcę tak. Chcę mieć cały czas kontrolę nad tym, co się dzieje, mieć komunikację z B M S-em. To ja tym bezpiecznikiem decyduję, kiedy po prostu ma iść, powiedzmy, energia na nasz falownik. No i co, pora wystawić jakąś ocenę. Hmm, powiem Ci tak, dziewięć na dziesięć. dziewięć na dziesięć daję tej obudowie. Jest fajna, jest porządna, jest, jest dobrze wykonana. Natomiast tak, na plus na pewno elastyczne busbary, to na pewno. Na plus, mm, powiedzmy, trzy punkty trzymania ogniw, czyli naszej kompresji. Na plus gaśnice, pomimo tego, że nie mam instrukcji obsługi, nie mam pojęcia tak naprawdę, gdzie ja mam przykręcić, tam dziurek nigdzie na śrubki nie widziałem, ale na plus, że mamy dwie takie gaśnice, wrzucimy sobie z prawej, z lewej, albo jedną z przodu, drugą z tyłu, jak kto chce. Ja się skupiłem tutaj na przodzie, bardziej na B M S-ie. Na minus, na minus połączenia ogniw. Między B M S-em, powiedzmy, a y, ogniwami mamy te dwa makarony, dwa przewody grube, musieliśmy je skrzyżować, powiedzmy, na zmianę. Na minus. Wolałbym na pewno, żeby były po prostu busbary prosto z B M S-a, tak jak na przykład w tej obudowie ostatnio co składałem. To mi się o wiele bardziej podobało. E, punkcik tutaj traci. No niestety, niestety nie jest idealnie, nie jest idealnie, nie jest wcale źle, jest bardzo, bardzo dobrze, ale zawsze może być lepiej, nie? Tak więc dziewięć na dziesięć dzisiaj ta obudowa jak najbardziej ode mnie dostaje. Bardzo fajnie, że mamy właśnie tą dziewiętnastkę B M S-a z tym nowym wyświetlaczem. Trzeba tutaj delikatnie uważać, żeby mu się nic nie stało, bo to jest szkiełko, jest naprawdę kruche, ale, ale nie wiem, co zrobić z tym pakietem, wiesz, bo bardzo się cieszę, że go dostałem za darmo. Mogę go teraz wrzucić do, do siebie na długoterminowy test. Natomiast, y, troszkę mi szkoda go dawać do piwnicy, wiesz? No, szkoda mi go dawać do piwnicy. Muszę to przemyśleć. Oczywiście w opisie filmu zostawiam link do sprzedawcy. Hmm, powiedzmy, mają to z Europy, wysyłają to od nas, tak więc dostawa powiedzmy cztery pięć dni maksymalnie, do tygodnia powinieneś wszystko mieć, jeżeli byś się zdecydował u nich zamówić. Firma dosyć znana, wiesz, firma dosyć znana, tak więc podejrzewam, że, że nie musimy się martwić o jakąś, powiedzmy, przykrość ze strony jakości ogniw w razie czego. No i oczywiście jeszcze mały plusik za kabelki, wiesz, kabelki. No R J czterdzieści pięć do komunikacji z falownikiem, no to w zasadzie każdy z nas ma. Natomiast dostajesz jeszcze ten kabelek do komunikacji z Raspberry albo z laptopem, kabelek U S B. Tak samo mały plusik jest w zestawie, jest gaśnica, są kable do komunikacji, przewody. Kurczę, no. dziewięć na dziesięć jak najbardziej, myślę, że spokojnie mogę dać, z czystym sumieniem. To tyle. Dziękuję bardzo. No i co? Miłego dnia życzę.
Dawaj na kawę, dziś jest testu dzień. Marko robi testy, nie jest źle. Klikaj, oglądaj, lajkuj też. Z kawką lepiej wszystko wiesz.
Tu energia, pasja i techniczny chill. Zrób se kawkę, no i wbij. Mamy tu chorobę off-grid w głowie. Każdy magazyn energii rozłoży po słowie. B M S, LiFePO, P V i wiatr. Z Markiem poznasz cały ten świat. Panel na dachu, inwerter gra. Tutaj technika to nie tylko gra. Marko, techniczny vibe, zrób suba, dzwonek, bo tu czysty hype. Społeczność rośnie, Discord czeka. Tu nie ma lipy, tylko konkret nie ucieka. Kiedy test to konkret test. Z Markiem zawsze wiesz, co jest. Bo to Marko, techniczny vibe, zrób suba, dzwonek, bo tu czysty hype. Społeczność rośnie, Discord czeka. Tu nie ma lipy, tylko konkret nie ucieka.